Co jest dla nas wszystkich łatwiejsze? Wierzyć czy służyć? Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W bardzo krótkim dzisiaj fragmencie świętego Łukasza Jezus daje odpowiedź dla uczniów, którzy proszą, aby im wiarę przymnożył. Ale zaraz po tym Jezus mówi o służbie. Kiedy patrzymy na działanie Pana Jezusa, Jego nauczanie, tak samo patrzyli Jego uczniowie ówcześni, to słyszeli Jego naukę, widzieli znaki, dziwili się, a potem mówią, stwierdzają, że brakuje im wiary. Ale można postawić pytanie, no ale po co wiara jest potrzebna? Do czego? Co z tego mam, że jestem człowiekiem wierzącym? I w imię czego, po co miałbym prosić o wiarę, o jej pogłębienie? Pan Jezus daje odpowiedź, po to, żeby służyć. Bo po ludzku rzecz biorąc, nikt z nas służyć nie lubi, nie chce. Wolimy, żeby było odwrotnie, żeby nam służono. A sam Pan Jezus powiedział kiedyś, że po to na świat przyszedł, aby nie Jemu służono, ale żeby służyć i oddać swoje życie. Więc jeśli za uczniami prosimy, Panie, przymnóż nam wiary, to trzeba sobie postawić pytanie, ale po co ja to proszę, w jakim celu? Co z tego ma wyniknąć na przyszłość, jaki ma być owoc i dlaczego, no niestety, muszę służyć braciom, siostrom, bliźniemu. Bo przecież sam Pan Jezus powiedział, abyśmy Jego naśladowali, nie tylko w nauczaniu, ale i w służbie. I bez wiary służba jest strasznie męcząca, bo człowiek wtedy nie ma motywacji. Dlatego zobaczmy, że Jezus bardzo daje taką sprytną odpowiedź. Najpierw daje odpowiedź dotyczącą wiary, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy i tak dalej, a potem mówi o służbie. Po ludzku, jak wiemy, to jest nie takie proste, nie takie łatwe, wręcz przeciwnie, raczej jest zniechęcające, ale po Bożemu sprawa wygląda już zupełnie odwrotnie, zupełnie inaczej. Bo jeśli wierzymy w Jezusa Chrystusa jako żywego Boga i uznajemy Jego obecność w drugim człowieku, to wtedy sobie zdajemy sprawę coraz bardziej, komu służymy. Nie tylko temu człowiekowi, bliźnim, ale też Jezusowi. I dlatego potrzebna jest wiara, a więc i motywacja, a więc relacja z Jezusem, żebyśmy nie tylko nie zapomnieli, ale mieli siły, ochotę nie z tego świata, tylko ze świata właśnie żywego Boga, który daje łaskę, bo jak wiemy, wiara jest łaską. I dlatego niech Pan Jezus przez dzisiejsze słowo przymnaża nam wiary, abyśmy jej nie utracili, abyśmy wiedzieli, po co ją otrzymaliśmy, w jakim celu i abyśmy wiedzieli, że ona służy po to, żebyśmy służyli innym bliźnim. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.